Znasz najnowsze wieści? Na górze Antor, na północnym zachodzie, zagnieździł się smok. Witaj, towarzyszu.
Gromowładni zwyciężają w całej krainie. Uff, rozmawiała już z tobą Viola Giordano? Rozwiesza to po całym mieście, a ktoś potem ciągle zrywa. Spytaj ją o to, jeśli chcesz dostać burę. Nigdy czegoś takiego nie widziałem. Warto by to zabrać do Calixto w domu osobliwości. Ma dobre oko do świecidełek. Może nawet sypnie ci za to groszem. Bezpiecznej podróży. Na trakcie jest niebezpiecznie.
Wszystko, co dane ci było usłyszeć o moich umiejętnościach, zapewne jest prawdą.
Najlepszym atakiem jest dobra obrona, prawda?
Moja siostra i ja przemierzyliśmy cały świat, by zebrać naszą kolekcję. Nawet nie wiesz, jakie spotkały nas przygody. Niech no spojrzę. Ach tak, to kamieniokrąg. To dziedziczny symbol władzy w wichrowym tronie. Zgodnie z tradycją noszony przez nadwornego maga. Ja byłbym zainteresowany pozyskaniem go od ciebie. To znaczy, no jeśli zgodzisz się z nim rozstać. Za coś takiego mógłbym zapłacić pięćset sztuk złota. Jak chcesz. I tak ma jedynie wartość kolekcjonerską. Powodzenia w szukaniu kogoś, kto oszacuje jego wartość równie wysoko. Wonfert? Jest on użyteczny tylko w ceremoniach, więc go nie potrzebuję. Poza tym wolałbym nie musieć mu tego przekazywać. On mnie przeraża. Mówią, że para się nekromancją. Bardzo przyjemna pogawędka. Do następnego.
Tu jest za jasno. Nie wiem, jak ty to znosisz.
Gdyby nie stara wojenna rana, walczyłbym z cesarskimi.
Uważaj na siebie. Rzeźnik może się czaić za rogiem. Śledzę go od kilku miesięcy. No, może nie śledzę. Próbuję go odszukać. Strażnicy nie chcą pomóc. Ludzie nie chcą pomóc. Tylko ja uważam, że można go złapać.
Mówią, że przez wojnę nie mają czasu. Co nam po wygranej wojnie, skoro terroryzuje nas ktoś z naszych? He? Co mówi? Wunfert. Od lat krążą o nim różne plotki. Od kiedy pamiętam. To niebezpieczny człowiek. Dlatego nazywają go nieumarły. Lepiej go nie drażnić. Te informacje muszą trafić prosto do zarządcy. On cię wysłucha. Po tym, co spotkało te inne kobiety, lękam się o swoje bezpieczeństwo.
Mam nadzieję, że trzymasz się z dala od kłopotów.
Niech bogowie czuwają nad tobą podczas bitew.
Gromowładni zwyciężają w całej krainie. To poważny zarzut. Zakładam, że masz dowody. Ciężko mi w to uwierzyć. Wunfert od wielu lat był zaufanym druhem Ulfrika. Boli mnie fakt, że w pokątnych szeptach kryła się prawda. Wunfert zostanie pojmany. Dziękuję ci za pieczołowitość w odkryciu tej tajemnicy. Ulice Wichrowego Tronu są teraz bezpieczne.
Wojna nie przynosi chwały. Mówią tak tylko żołnierzom, żeby byli gotowi narażać swe życie.
Ty, idziesz ze mną. W końcu aresztujemy rzeźnika. Tak, panie.
Zajmuję się gotowaniem i sprzątaniem w pałacu.
Co, co to ma znaczyć?
Aresztujemy cię za morderstwo Suzany z gospody pod Knotem oraz Frigi łamaczki tarcz i wszystkich pozostałych. Wiemy, co knujesz, tchórzu.
Czy, czy całe to miasto postradało zmysły? Wieszczyłem i jasno widziałem, by samemu odszukać mordercę.
W fabryce krwi będziesz się tłumaczył, czarowniku. Zabierzcie mi go z oczu. Tak jest. Przepraszam, panie. Musicie pójść ze mną.
To jeszcze nie koniec your life.
Jeden ze strażników podobno widział, jak mag pojawił się znikąd. Twierdził, że to był jeden z mnichów Psijik. Według mnie facet wciąga skumę.
Zajmuję się gotowaniem i sprzątaniem w pałacu.
Wojna nie przynosi chwały. Mówią tak tylko żołnierzom, żeby byli gotowi narażać swe życie.
Pan nieszczególny ze mnie strateg, ale Lord Ulfric i tak słucha mych rad.
Że mam na głowie ważniejsze sprawy?